Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Piątek, 4 kwietnia, temperatura o godzinie 13:30 u mnie w ogrodzie 19 stopni Celsjusza, ale już nadciągają chmury. Już zaczyna wiać silniejszy wiatr. Już idzie zmiana pogody. Od jutra w moim ogrodzie nie 19, a 6 stopni maksymalna temperatura. Tak zapowiadają meteorolodzy, a w nocy, dziś nawet w nocy już będzie ochłodzenie. Już będą 2-3 stopnie. Potem kolejne dni 0, 0, minus 1, takie temperatury w nocy. I tak przez kilkanaście dni. W niektórych rejonach Polski to widziałem minus 1, minus 2, minus 3. W Białymstoku nawet przez kilka nocy mają być minus 4 stopnie Celsjusza. Chłodno, porywisty wiatr, silny wiatr ma być i opady deszczu ze śniegiem i śniegu. No to mamy wyzwanie. Chłodne noce z przymrozkami, a tu rośliny wysiane, rośliny wysadzone, rozsady wysadzone. Czy możemy im jakoś pomóc? To są na razie warzywa chłodnolubne wysadzone, więc one dadzą sobie radę z tymi temperaturami minus 3, minus 4 nawet dadzą sobie radę. Wytrzymają, bo są zahartowane, ale można im pomóc i pomagajmy im, okrywając agrowłókniną. Po raz kolejny tej wiosny powiem, że agrowłóknina wiosenna jest w tej chwili najwierniejszym przyjacielem ogrodnika. Agrowłókniną wiosenną wysiewy, wysadzone rozsady okrywamy na płasko lub budujemy tunele foliowe. I przypomnę, ona chroni przed przymrozkami, przed tymi nocnymi przymrozkami, których spodziewamy się w najbliższych dniach. Nie ma mowy o tych spadkach temperatury minus 10. Nie dajmy się zwariować. Minus 3, minus 4, może minus 5 będą. Minus 10, fajna była taka informacja medialna. Trochę nas przestraszyła. Super, bo sprzedawcy mogli sprzedać trochę gadżetów do ogrodu takich chroniących przed przymrozkami. Ale agrowłóknina wystarczy, chroni przed tymi przymrozkami, chroni przed wiatrem. To jest ważne. Ten silny wiatr, który jest przynajmniej tutaj u nas na Pomorzu zapowiadany, no jest bardzo szkodliwy. Zimny, silny wiatr. To on będzie większym problemem dla roślin niż te spadki temperatury, jakie u nas są zapowiadane. No i przed szkodnikami, ale to jest funkcja dodatkowa, bardzo ważna. Przed jakimi szkodnikami pytanie? Ot chociażby jeśli posieliście rzodkiewkę i już wychodzi, posadziliście kapustę chińską pak choi, czy kapustę pekińską, te warzywa kapustne, bo rzodkiewka to też bliska <laughs> kuzynka kapusty, to położenie agrowłókniny chroni chociażby przed tą pchełką, która kapuścianą, która dziurawi liście tych sadzonek.
Agrowłóknina. U mnie ani drzewka, ani krzewy owocowe jeszcze nie kwitną. Agrest ma już liście, ale kwiaty jeszcze nie wyszły, porzeczki też. Nie mam też takich wrażliwych, szybkich roślin jak brzoskwinia czy morela. Nie uprawiam ich w ogrodzie, ale wiem, że część z Was uprawia i już mam informację, że one kwitną. No tak, bo one bardzo wcześnie przecież kwitną te drzewka. I co teraz, jak chronić je przed przymrozkami? Jeśli są małe drzewka, można próbować okryć agrowłókniną, tylko pamiętajcie, nie zdejmujcie ich potem zbyt wcześnie, żeby te kwiatki nie były przymrożone do agrowłókniny, bo zdejmując tę agrowłókninę możemy więcej szkody zrobić jak tego pożytku. Producenci biostymulatorów mówią, że biostymulator pomaga w przygotowaniu rośliny do przymrozków i 2 dni przed przymrozkami warto by było popryskać te rośliny. Ja nie jestem do końca przekonany, ale też nie jestem producentem tych biostymulatorów. Wiem, że biostymulatory bardzo pomagają roślinom po przejściu przymrozków. To na pewno po przejściu przymrozków pomagają w odbudowie komórek, więc warto mieć jakiś biostymulator, czy to z alg, czy jakieś inne biostymulatory takie naturalne, jak Agro Eca Protect, no i o algach mówiłem. I potem po przejściu, kiedy przejdą te przymrozki, przyjść w ciągu dnia i popryskać roślinę, żeby ona mogła odbudować swoje komórki. Ale pamiętajcie, że tak naprawdę wrażliwe są w tej chwili na takie przymrozki -2, -3, -4 jedynie kwiaty. Jedynie kwiaty. Więc jeśli martwimy się, to tylko o kwitnące drzewa i krzewy. Nie tylko owocowe, no ale też te ozdobne, no. Magnolia u sąsiadów pięknie kwitnie. Pięknie, naprawdę pięknie kwitnie. Ale jak przyjdzie przymrozek, to jej kwitnienie może się szybko skończyć. Większym zmartwieniem od tych przymrozków dla ogrodnika, moim zdaniem, powinna być teraz, już teraz susza. Naprawdę, słuchajcie, miejscami jest bardzo sucho. Deszcz dawno nie padał, było ciepło, wiał wiatr, osuszał. W związku z tym trzeba myśleć o ochronie naszej gleby przed suszą. Zapowiadane są jakieś deszcze, deszcz ze śniegiem, czy nawet śnieg. Super, bo to znaczy, że nawodni nasze rośliny, nawodni naszą glebę. Więc staramy się złapać jak najwięcej tego deszczu, jak najbardziej chronić tę naszą glebę przed suszą. Po pierwsze, to jest motyczkowanie. Słuchajcie, no trzeba po prostu motyczkować. Jest takie stare przysłowie, które mówi, no tak mniej więcej powiedzenie ogrodnicze, że takie regularne motyczkowanie To jest połowa podlewania. Czyli motyczkując zmniejszamy ilość potrzebnej wody, żeby podlać nasze grządki. Zachowujemy w ten sposób wilgoć. Więc motyczkujemy, dopóki nie mamy materii, którą możemy wyściółkować nasze grządki, motyczkujemy. Jeśli mamy słomę, ja mam. Jeśli będziemy mieć świeżo skoszoną trawę, jakieś młode chwasty, układamy, bez nasion chwasty, możemy układać w międzyrzędziach naszych roślin, ściółkować, ściółkować, nie pozwalając, żeby ta woda odparowywała, a jednocześnie ten padający deszcz, padający śnieg, czy deszcz ze śniegiem, topniejący potem śnieg, będzie powodował, że dzięki tej ściółce, nawet jeśli przyjdą jakieś mocne deszcze, to ta woda nie wypłynie na boki, tylko zostanie na grządce. Więc motyczkujemy, ściółkujemy słomą, no na trawę jeszcze za wcześnie. Może pomyśleć warto o jakiejś włókninie, ale biodegradowalnej włókniny, w której będziemy uprawiać nasze rośliny. No i na koniec jeszcze powiem o agrowłókninie. Ona chroni przed wiatrem, a to, co wysusza, to nie musi być tylko słońce, to nie musi być tylko mróz. To może być przede wszystkim wiatr, który naprawdę wysusza. Moje miejsce do siania i do pikowania. No, bo tak, bo od niedzieli będzie kwadra owocu, kwadra kwiatu i owocu, więc siejemy, pikujemy. <clears throat> A jak będą warunki, to i sadzimy do gruntu. Sadzimy także do gruntu. Przede wszystkim kwiaty. Słuchajcie, kwiaty jednoroczne. W tym przyszłym tygodniu wysiewamy na rozsadę. One bardzo szybko wyrosną, bardzo szybko będą gotowe do wysadzania gdzieś w maju, ale pamiętajmy o jednym, że oprócz tych kwiatów jednorocznych, żebyśmy dodali też taki dopisek i zioła, żebyśmy nie zapomnieli o nagietkach, o aksamitkach, bazylii jeszcze nie, jeśli nie jest jeszcze wysiana, o ogóreczniku, o nasturcji, o tych ziołach, kwiatach, ziołach, które wspomagają rozwój naszych roślin. O nie też zadbajmy. Ponadto wysiewamy, słuchajcie, także warzywa ciepłolubne, już ciepłolubne, dyniowate, ogórki możemy wysiewać na rozsadę do posadzenia, do gruntu, do szklarni także, ale już te do gruntu, dynie, cukinie, kukurydzę, to też jest ciepłolubna roślina, trawa ciepłolubna, więc nie lubi przymrozków, tak jak ogórki, tak jak dynie. Do tego dorzucamy jeszcze pomidory. Jeśli ktoś nie wysiał pomidorów, może wysiać pomidory. W ostatnim magazynie Gardener's World jest pokazane zestawienie wysiewów lutowych z kwietniowymi. Nie wiem, dlaczego nie była marcowych, ale kwietniowych z lutowymi. Okazuje się, że nawet te wysiane w kwietniu pomidory dadzą piękne plony, bardzo często, najczęściej zbliżone do tych wysianych, gdzieś tam w lutym i trzymanych w Doskonałych, ale sztucznych jednak warunkach. Fasolka szparagowa to też jest ciepłolubna roślinka i już możemy wysiewać ją na rozsadę. Ja zawsze do doniczki P9 wysiewam po dwa nasionka i potem taką całą zawartość komórki sadzę przy tyczce. No oprócz tych ciepłolubnych oczywiście możemy też wysiewać wszystkie chłodnolubne, które kwitną i które owocują. Zacznę od tych kwitnących kalafior i brokuł, czyli takie warzywa kapustne, których zjadamy. No kwiaty zjadamy przecież, nie? Więc w kwadrze kwiatu i w kwadrze owocu jest dobry czas na siew, na pikowanie, ale także jeśli macie już rozsadę do sadzenia w gruncie. Pamiętajcie, żeby przy kapustnych dobrze dookoła ubić ziemię, żeby ta śmietka tam się nie dostała. Jedną z metod na śmietkę jest, tak jest, agrowłóknina wiosenna. No i bób i groch także już możemy albo wysiewać wprost do gruntu, albo bób jeszcze wysiewać na rozsadę, albo jeśli mamy rozsadę, już wysadzać wprost do gruntu. Szykujemy się na chłodny, deszczowy, wietrzny tydzień, więc te ostatnie promienie słońca, gorącego słońca, te ostatnie ciepłe godziny muszę wykorzystać na maksa. Dziękuję bardzo serdecznie. Trzymajmy się.